Rozmowa dnia.
Jacek Sasin, wicepremier, minister aktywów państwowych jest moim i państwa gościem. Dzień dobry, panie premierze.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dlaczego rozmowy koalicyjne wewnątrz Zjednoczonej Prawicy tak się przeciągają? Tak naprawdę na początku była mowa, że już rekonstrukcja rządu we wrześniu, teraz mowa o październiku, przełomie września i października. Nie wiadomo, czy to wyjdzie. Dlaczego to tak długo trwa?
Znaczy, no, z jednej strony po drodze wakacje, one spowodowały, że te rozmowy zostały zawieszone na pewien czas, ale to też trzeba powiedzieć, te rozmowy nie są łatwe. Nie są łatwe, bo po pierwsze jest to kwestia nowej agendy programowej na najbliższe 3 lata. Sytuacja się zmienia i coś, co rok temu nie było oczywiste, to teraz wchodzi na tą agendę. Trzeba o tym porozmawiać, a każda z partii, również te mniejsi partnerzy koalicyjni, jak Solidarna Polska czy Porozumienie Jarosława Gowina, ma swoje również pomysły, które niekoniecznie są styczne z tym, co głosi Prawo i Sprawiedliwość.
No tak, panie premierze, ale wszyscy mówią bardziej o stanowiskach niż o programie.
A
Czy rzeczywiście to program jest tutaj najważniejszy?
po drugie, program jest niezwykle ważny, bo rzeczywiście w ramach tej umowy chcielibyśmy, żeby były spisane te inicjatywy również ustawodawcze, które przynajmniej w najbliższym czasie miały być podjęte przez parlament, ale z drugiej strony oczywiście ma pan rację. No, zostało zapowiedziane ograniczenie rządu, jeśli chodzi o ilość ministrów, o ilość ministerstw.
12 ministerstw to ta liczba, która jest prawdziwa, a pojawia się często właśnie w spekulacjach medialnych.
Ta liczba się pojawia. Jedna z wersji rzeczywiście taką liczbę przewidywała. Ja w tej chwili myślę, że będzie to liczba nieco większa, ale niewiele większa od tej, od którą pan redaktor podał. No a to powoduje rzeczywiście, że część osób będzie musiała z rządu odejść. Odejść nie dlatego, że się nie sprawdziła, ale dlatego, że no w tej sytuacji mówimy wyraźnie, ten udział koalicjantów w rządzie musi być mniejszy, jeśli chodzi o ilość konstytucyjnych ministrów.
Koalicjanci stracą? Bo Jadwiga Emilewicz z Porozumienia zresztą, to powiedzmy, mówi tak: dwa ministerstwa są zasadne, oddające proporcje i udział w koalicji. Jak ja sobie liczę, to chyba dwa ministerstwa nie ma szans, żeby dla Solidarnej Polski i Porozumienia zostały przy ograniczeniu no mniej więcej do 12 ministerstw.
Tak, no byłaby to daleko idąca nadreprezentacja polityczna rzeczywiście naszych koalicjantów w rządzie i to nie byłoby chyba dobre, no bo ja myślę, że dobrze jest wtedy, kiedy rząd również będący emanacją większości parlamentarnej również odpowiadał właśnie proporcjom tym, które w tej większości parlamentarnej zachodzą, więc po jednym ministerstwie dla koalicjantów i pozostałe ministerstwa, gdzie ministrowie byli wskazani przez Prawo i Sprawiedliwość. Prawo i Sprawiedliwość też przecież straci ten udział swój, bo tych ministerstw będzie znacząco mniej, no ale tutaj te rozmowy rzeczywiście nie są łatwe. I to
A nie boi się pan, że na przykład Porozumienie w takim razie powie, no to dziękujemy, odchodzimy z koalicji. Wtedy byłby spory problem.
nie boję się tego, nie boję się tego, ponieważ tak naprawdę nie ma żadnej alternatywy dzisiaj dla takiej większości.
No, PSL. Różnego rodzaju wypowiedzi słyszymy z Koalicji Polskiej, z PSL Koalicja Polska, szczególnie od strony posłów Pawła Kukiza, że należałoby wejść w koalicję z Prawem i Sprawiedliwością.
No tak, ale Koalicja Polska To jest zaledwie kilku parlamentarzystów, 5 chyba czy 6 z tego co pamiętam. No w żadnym wypadku nie jest to partner, który zmieniłby układ sił w większości parlamentarnej. Oczywiście my jesteśmy zainteresowani tym, aby rząd miał jak najszersze poparcie w parlamencie, dlatego nawet te 5 czy 6 głosów, ja ich nie lekceważę absolutnie w żadnym wypadku. Byłoby to cenne również wsparcie dla rządu, gdyby zdecydowali się oni poprzeć nasz rząd. Natomiast no, nie zmienia to, jak mówię, faktu, że te trzy partie, które dzisiaj tworzą Zjednoczoną Prawicę, muszą ją tworzyć, żeby była większość parlamentarna. I dzisiaj wszyscy to rozumieją i dlatego te rozmowy są rozmowami spokojnymi. One w żadnym wypadku nie prowadzą do konfliktu czy do takich właśnie drastycznych działań jak rozwiązanie koalicji, bo nie, ale również zapewniam pana i państwa, że również wewnątrz wszyscy mamy świadomość, że nie ma innej większości dzisiaj, nie ma możliwości dla innej większości w tym parlamencie i ponadto wyborcy by kompletnie tego nie zrozumieli, nie wybaczyli nam, gdybyśmy dzisiaj się pokłócili w tej sprawie, zamiast realizować program, który obiecaliśmy Polakom.
No przynajmniej nie na zewnątrz, przynajmniej nie w mediach. Panie premierze, a myśli pan, że wyborcy zrozumieją, dlaczego teraz drastycznie ogranicza się liczbę ministerstw, skoro jeszcze niecały rok temu przecież te ministerstwa były multiplikowane, podwajane. Na przykład Ministerstwo Spraw Zagranicznych, Ministerstwo Spraw Europejskich, Ministerstwo Środowiska, Ministerstwo Klimatu. Teraz nagle słyszymy, rzeczywiście plan programowy tak bardzo się zmienił, że trzeba uciąć do 12 ministerstw czy kilkunastu?
Ja myślę, że akurat jeden z tych przykładów, czyli Ministerstwo Spraw Zagranicznych i Sprawy Europejskie w Kancelarii Premiera, to pozostanie, bo to jest rzeczywiście taka specyfika również tej polityki w Unii Europejskiej, że ją prowadzą premierzy i w związku z tym to premier ma w swoim niejako dziale to sprawy europejskie. Natomiast oczywiście jest tak, że w życiu musimy się uczyć na pewnych doświadczeniach i my również dzisiaj widzimy, że taki kierunek, w którym nie tylko nasz rząd, ale również wszystkie inne rządy często szły, że jakby zwiększały tą ilość ministerstw, to nie jest dobry kierunek, jeśli chodzi o pragmatykę rządzenia, skuteczność rządzenia.
No przede wszystkim jest drogo.
Dobrze jest, to pewnie będzie trochę taniej rzeczywiście, gdyby tych ministerstw było mniej, no bo te funkcje obsługowe będą, że tak powiem,
No, zwolnienia urzędników też rząd zapowiada, prawda?
też tak, rzeczywiście też zapowiadamy, ale bardziej ja bym nie nazywał tego tyle zwolnieniami urzędników, co pewną racjonalizacją działań. Jeśli połączymy ministerstwa, no to w naturalny sposób będzie mniej tych obsługowych komórek administracyjnych.
No, ale ktoś pracę straci. To zwolnienia muszą nastąpić, prawda?
To pewnie taki efekt będzie też, natomiast no, ja bym sobie życzył, żeby ten rząd był tańszy, sprawniejszy i żeby rzeczywiście te decyzje i żeby te, a tak się stanie wtedy, jeśli te procesy decyzyjne będą skumulowane w jednym resorcie.
O, myślę, że wszyscy by sobie też słuchacze życzyli. Infrastruktura też do pana przypadnie? Będzie pan szefem superministerstwa, Ministerstwa Aktywów Państwowych, także na przykład dróg.
Nie przewiduję tego, nie przewiduję takiego rozwiązania. Rzeczywiście taka gdzieś na pewnym etapie tej dyskusji gdzieś taki pomysł, można powiedzieć, się pojawił na krótko, ale myślę, że to byłoby zdecydowanie zbyt wiele, żeby w jednym resorcie tak wiele zdarzeń pomieści, chociaż oczywiście są pewne podobieństwa na te procesy inwestycyjne, prawda? Przede wszystkim one w większości są prowadzone przez spółki, które również te spółki kolejowe, które nadzoruje właścicielsko jako minister aktywów państwowych, ale myślę, że tutaj damy radę to w jakiś sposób rozsądny rozgraniczyć.
To skoro jesteśmy już przy inwestycjach, to skoro jesteśmy już w spółkach, to zapytam o Bełchatów, zapytam o przyszłość Bełchatowa, czyli odkrywkę w Złoczewie. Znów decyzja w sprawie tego, czy będzie tam kopalnia, czy też nie będzie tam kopalni, została odłożona, tym razem do końca listopada. Już myśleliśmy, że pod koniec sierpnia będzie wszystko wiadomo. Powoli myślę, że samorządowcy tracą cierpliwość, no bo nie wiedzą, jaka przyszłość czeka Złoczew.
No, minister środowiska rzeczywiście jeszcze tej decyzji nie podjął co do koncesji dla Złoczewa. Myślę, że to jest spowodowane również tym, że nie ma takiego jednoznacznego dzisiaj stwierdzenia, jakie rozwiązanie byłoby lepsze z punktu widzenia społecznego czy środowiskowego. No, te sprawy bada akurat minister środowiska.
A ma tu wpływ decyzje na przykład Komisji Europejskiej narzucane warunki przez Unię Europejską?
Na pewno, tak, bo to są... Tak, bo to są dwie różne sprawy, prawda? Dzisiaj jakby rozmawiamy o tym, czy z punktu widzenia środowiskowego, no to minister środowiska bada, ta sprawa może być tak rozwiązana. Wiemy też, że w samym Złoczewie są różne wątpliwości dotyczące, są dwie jakby grupy, jedni chcą tej kopalni, inni jej nie chcą, prawda? I to społeczny głos jest tutaj podzielony, ale oczywiście ma pan rację, że głównie co do tutaj musimy brać pod uwagę w ogóle całą perspektywę funkcjonowania górnictwa w Polsce i energetyki opartej o górnictwo, również górnictwa węgla brunatnego.
No właśnie, to złoże miałoby wystarczyć do 2060 roku.
I
To już wiadomo chyba, że jest w ogóle nierealne, bo Unia Europejska do 2050 zakłada bezemisyjność, a węgiel brunatny jest jednym z tych bardziej szkodliwych dla środowiska źródeł energii.
tak, my mamy z kolei w tej chwili na stole projekt polityki energetycznej Polski przygotowany przez Ministerstwo Klimatu, przez pana ministra Kurtykę, który z kolei wskazuje, że właściwie do roku 2040 nastąpi tak drastyczne ograniczenie już zakresu działania energetyki węglowej, że wystarczy bardzo niewiele kopalń, żeby w dalszym ciągu ta energetyka mogła funkcjonować, więc my to musimy wziąć wszystko pod uwagę. Ten dokument, o którym powiedziałem, będzie procedowany teraz, będziemy dyskutować w rządzie o tych perspektywach i to będzie również, skutkiem tego będzie również ta decyzja w sprawie Złoczewa.
Panie premierze, i o tej dyskusji za chwilę. O tej dyskusji za chwilę na stronie internetowej radiolodz.pl, także na stronie telewizji Łódź. Tam zapraszamy. Słuchaczom radia musimy już podziękować.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
I wracamy do rozmowy. Przypomnę, moim i Państwa gościem jest Jacek Sasin, wicepremier, minister aktywów państwowych. Mówi pan, że kilka kopalni tylko zostanie. Ten plan restrukturyzacji leży na stole kopalń. Kilka to dla Śląska, to dla właśnie Bełchatowa oznacza tak naprawdę koniec.
No tak, ale mówimy o perspektywie co najmniej w tej chwili 20 lat jeszcze, prawda? Gdzie oczywiście ten proces będzie musiał stopniowo następować.
Czyli z tyłu głowy musimy mieć to, że Bełchatów kiedyś po prostu przestanie produkować energię.
No, musimy mieć to na pewno z tyłu głowy, to znaczy jeśli się nie stanie nic dramatycznego, jeśli chodzi o jakiś kolejny zwrot w polityce Unii Europejskiej, no to dzisiaj to następstwo zdarzeń jest dosyć nieubłagane, prawda? Mamy politykę w Unii Europejskiej zmierzającą do tego, aby węgiel wyeliminować z energetyki.
poprzez również bardzo wysokie opłaty emisyjne, które są dzisiaj na produkcję energii z węgla nakładane, co powoduje, że ta produkcja staje się ekonomicznie nieuzasadniona. Ta energia jest droga, jest wypychana z rynku przez energię produkowaną z innych źródeł.
To może od razu warto powiedzieć po prostu, że w Złoczewie tej odkrywki nie będzie. Być może ta przecięcie tych spekulacji będzie lepsze niż...
Panie redaktorze, to musi być decyzja bardzo wyważona, bo my musimy i przemyślana, bo my musimy brać pod uwagę wiele innych różnych okoliczności. Jedno to są te warunki, o których mówię, które nam narzuca Unia Europejska, ale my mamy też swoje uwarunkowania, które musimy wziąć pod uwagę. Znaczy, po pierwsze, możliwości zastąpienia tej energetyki węglowej energetyką opartą o inne źródła energii. No to wymaga gigantycznych inwestycji. No tutaj musimy mieć czas i pieniądze, żeby te inwestycje zrealizować, więc po pierwsze dzisiaj nie mamy jasności, że w tak krótkim okresie będziemy mogli zastąpić energetykę węglową innym rodzajem energetyki. No i wreszcie są względy społeczne, czyli są kwestie ludzi, którzy są dzisiaj zatrudnieni w górnictwie, w energetyce konwencjonalnej.
Panie premierze, ale także w rolnictwie, bo tutaj też są pewne obawy.
W wielu firmach, które współpracują dzisiaj z tym sektorem, to są ogromna ilość miejsc, to jest ogromna ilość miejsc pracy. Musimy tym ludziom zapewnić godne życie, czyli musimy dać nowe inwestycje, nowe miejsca pracy, dobrze płatne miejsca pracy, które spowodują, że zastąpią te miejsca w górnictwie.
Panie premierze, zmieńmy temat, porozmawiajmy o Zgierzu. Odwiedził pan szpital w Zgierzu, to był dobry pomysł, to była dobra decyzja. Pana zdaniem, oczywiście nie jest pan ministrem zdrowia, ale pana zdaniem, żeby zlikwidować część szpitali jednoimiennych, tych łóżek nie zabraknie. Ostatniej doby nieco mniej niż 400 zakażeń, ale też o wiele mniej testów, 14 tysięcy testów. Czy nie ma obawy rzeczywiście, że w pewnym momencie, kiedy tak naprawdę Europa Zachodnia kolejne rekordy odnotowuje zachorowań na koronawirusa, że tych łóżek w Polsce także zabraknie?
Tak, ale też to bardzo niewiele z tych osób, u których jest stwierdzone występowanie czy zarażenie koronawirusem, bardzo niewiele tych osób wymaga hospitalizacji. W związku z czym no to jakby dzisiaj byłoby czymś zupełnie nieracjonalnym, nieuzasadnionym, abyśmy wyłączyli no jednak sporą grupę szpitali, tak jak to się stało wiosną tego roku, jako szpitale jednoimienne, czyli takie szpitale, gdzie tylko właściwie mają się leczyć zarażeni na koronawirusa, kosztem leczenia tych wszystkich innych, którzy cierpią na inne choroby, również śmiertelne, również dramatyczne, śmiertelne choroby, które ucierpiały właśnie z tego powodu, że ta dostępność do leczenia szpitalnego była ograniczona.
No wykrywalność raka na przykład dramatycznie spadła.
Więc dzisiaj wyważyliśmy to w ten sposób, że z jednej strony, no tak jak ten szpital w Zgierzu, duża jego część już w tej chwili jest normalnie szpitalem działającym dla wszystkich chorych, dla wszystkich, którzy tej pomocy oczekują, a pewna część wydzielona w tej chwili czeka na tych chorych na koronawirusa.
Czyli pan się nie obawia, że w pewnym momencie zabraknie łóżek?
Nie obawiam się tego, zresztą no, gdyby tu miało się cokolwiek zmienić, chociaż nic na to nie wskazuje, żeby nagle znacząco większa ilość osób zarażonych wymagała rzeczywiście hospitalizacji, przechodziła w tak trudny, ciężki sposób to zarażenie. To gdyby się miało coś zmienić, będziemy na bieżąco reagować, tak jak reagowaliśmy na wiosnę.
To jeszcze zapytam o Fundusz Dróg Samorządowych. Chwalił pan województwo łódzkie, że jest jednym z najlepszych w kraju, jeżeli chodzi o pozyskiwanie tych pieniędzy. A nie zaczną się kłopoty. 3,5 tysiąca kilometrów dróg w przyszłym roku, przepraszam, w tym roku ma zostać wybudowany w ramach właśnie tego funduszu. Pytanie, czy gminom przy tych konsekwencjach epidemii, przy tych konsekwencjach kryzysu gospodarczego wystarczy pieniędzy na wkład własny, bo no na przykład w Piotrkowie Trybunalskim daleko nie szukać, samorząd zastanawia się, czy nie wyłączać latarni na ulicach. W związku z powyższym problemy samorządów finansowe są poważne.
Są poważne, dostrzegamy to, na pewno to dostrzegamy. To jest też kwestia wojewodów, no bo to wojewodowie już tak są tymi pierwszymi, którzy oceniają te wnioski. Być może należy przyjąć taką taktykę, aby przyznawać, czy tym, albo inaczej, realizować mniej projektów, za to z wyższym stopniem dofinansowania z Funduszu Dróg Samorządowych. No, wszyscy byśmy chcieli, żeby jak najwięcej tych dróg budować, ale być może nieco mniej, za to z większym udziałem tutaj państwa. No i po drugie, rozmawiamy też w rządzie i taka była zapowiedź, ja przypominam i podtrzymujemy tą zapowiedź, że stworzymy specjalny fundusz, który będzie te najtrudniejsze pod względem finansowym samorządy wspierał również we wkładzie własnym, więc tam, gdzie będzie brakowało na wkład własny, można będzie no, taki fundusz inwestycji samorządowych, który służyłby właśnie uzupełnianiu tych wkładów własnych, nie tylko do programów rządowych, czyli nie tylko do Funduszu Dróg Samorządowych chociażby, ale również funduszy unijnych.
Czyli tak zwana subwencja inwestycyjna.
No, pamiętajmy, że przed nami nowa perspektywa europejska, duże pieniądze, które trafią do samorządów i bardzo nam zależy na tym, żeby one zostały dobrze wydane.
A będą na to pieniądze? No wszyscy słyszymy, jaki jest deficyt budżetowy. 100 miliardów złotych. To nie jest naprawdę mała kwota. To jest 1/4 przecież budżetu. Trzeba będzie to nadganiać. No, budżet też nie jest z gumy, prawda?
No, to prawda, rzeczywiście borykamy się w tej chwili z tymi problemami budżetowymi spowodowanymi ogromnymi sumami, które włożyliśmy do gospodarki. Ponad 130 miliardów, które trafia, w większości trafia do przedsiębiorców.
No, to trafiło do przedsiębiorców oczywiście, ale w budżecie ich nie ma.
Tak jest, nie ma ich oczywiście w budżecie i musimy to brać pod uwagę, ale z drugiej strony my nie możemy sobie pozwolić na ograniczenie inwestycji, zarówno tych dużych, jak Centralny Port Komunikacyjny, tak jak również tych małych z Funduszu Dróg Samorządowych, bo to jest koło zamachowe całej gospodarki i wzrostu tej gospodarki. Czyli jeśli byśmy obcięli dzisiaj inwestycje, to nie mielibyśmy żadnej perspektywy na to, że wejdziemy znowu na ścieżkę wzrostu gospodarczego i poprawimy również stan finansów publicznych.
Żeby nadrobić te straty. I tu musimy niestety skończyć. Jeszcze pewnie byśmy porozmawiali i o Centralnym Porcie Komunikacyjnym, i o inwestycjach, ale czas nam się kończy. Dziękuję bardzo. Moim i Państwa gościem był Jacek Sasin, wicepremier, minister aktywów państwowych. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. Dziękuję, do usłyszenia.
Rozmowa dnia.